Prezentujemy Państwu elegancki i nowoczesny dom w zabudowie bliźniaczej, położony na kameralnym osiedlu na warszawskim Wilanowie. Wystrój wnętrz został wykonany pod nadzorem studia projektowego przy użyciu najwyższej jakości materiałów. Sercem domu jest salon o wysokości ponad ośmiu metrów, z centralnie umieszczonym kominkiem oraz panoramicznymi oknami wpuszczającymi do wnętrza mnóstwo naturalnego światła. Z salonem połączona jest jadalnia oraz świetnie wyposażona kuchnia z wyspą. Od strony południowej wychodzimy na pełen słońca taras i spory ogród. Na parterze mieści się także gabinet, toaleta i funkcjonalne pomieszczenia gospodarcze. Na piętrze znajduje się główna sypialnia z własnym tarasem, garderobą i elegancką łazienką z wanną, a także sypialnia gościnna, pokój dziecięcy oraz druga łazienka, wyposażona w saunę na podczerwień i prysznic. Całość tworzy spójną kompozycję. Mocne akcenty kolorystyczne, stonowane szarościami, bielą i ciepłem drewna sprawiają, że dom emanuje pozytywną energią. W bryle budynku znajduje się także garaż na dwa samochody. Jeżeli czujesz, że właśnie ten piękny dom może być spełnieniem Twoich marzeń, nie czekaj. Już dziś zadzwoń i umów się na prezentację.